Witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie. Dziś nagram dla Was TMI tag, czyli Too Much Information. Jest to tag, dzięki któremu dowiecie się troszkę więcej o mnie. Muszę się pośpieszyć, bo bateria mi pomału siada, dlatego zacznę. Co masz na sobie? Na sobie mam kurtkę ze Stradivariusa i taką sukienkę w kwiatki z gumką z House'a albo z Cropa, chyba z Cropa. Z Cropa widziałyście ją w moim holu. Dalej, czy kiedykolwiek byłaś zakochana? Tak, byłam zakochana i raczej w swoim życiu rzadko było tak, żebym z kimś nie była. Byłam w dwóch długich związkach, to jest mój drugi długi związek, także byłam, jestem i chyba już zawsze będę zakochana, mam taką nadzieję. Czy kiedykolwiek miałaś straszne zerwanie? Nie. Ja jestem dość silną psychicznie osobą i radzę sobie, jeżeli jakiekolwiek zerwanie czy rozczarowanie, to raczej sobie z takimi rzeczami w środku radzę. Ile masz wzrostu? 164 cm. No nie wysoka, <laughs> ale też nie jakaś niska. Ile ważysz? 60 z groszami. Jakieś tatuaże? 0. Jakiś piercing w uszach, w wardze i w pępku. OTP, One True Pairing, czyli jakaś ulubiona para filmowa, telewizyjna. I wiecie co, tak się zastanawiałam trochę nad tym, że tak naprawdę nie mam jakichś takich par. Parą, którą lubiałam, możecie się tutaj ze mnie śmiać, ale bardzo lubiałam parę Khloe i Lamara. Khloe jest to siostra Kim Kardashian. Bardzo lubiałam ich po prostu jako parę. Tak po prostu uważałam, że są tacy na luzie, wyluzowani i nie są jacyś o siebie, nie wiem, chorzy, zazdrośni i tak dalej. Bardzo fajna taka wyluzowana para ona to była. Ulubiony program, serial. Jeżeli chodzi o program, to lubię Voice of Poland. A jeżeli chodzi o serial, taki codzienny czy tam tygodniowy, to lubię Przyjaciółki, lubię M jak miłość i bardzo lubię Seks w Wielkim Mieście. To jest w ogóle mój ulubiony serial. Aha, jeszcze też bardzo lubię oglądać Przyjaciół. Zawsze jak gdzieś powtarzają, to zawsze oglądam. Ulubione zespoły. Ja już Wam mówiłam w moim poprzednim tagu, że nie mam czegoś takiego jak ulubiony wokalista, wokalista, aktor, aktorka czy zespół. Ja słucham wielorakiej muzyki i nie mam, żebym miała bzika na punkcie tego jednego.
Coś, czego Ci brakuje. Zazwyczaj brakuje mi ciepła, chociaż teraz jest już dość ciepło, z czego się cieszę. Już nawet założyłam dzisiaj sukienkę, także mam nadzieję, że już będzie ciepło. Także jeżeli czegokolwiek mi ogólnie brakuje, to jest zawsze ciepło, zawsze, jeżeli narzekam tylko na to, że jest za zimno. Bo ogólnie jestem takim trochę zmarzluchem. Ulubiona piosenka, no to już mówiłam, że nie mam tak jakoś ulubionych rzeczy. Ile masz lat? Skończone 24, już niedługo 25. Znak zodiaku lew. Coś, czego szukasz u partnera. To też już na podobne pytanie odpowiadałam, ponieważ odpowiadałam na pytanie właśnie, czego nie lubię w ludziach, a czego szukam u partnera. Jeżeli chodzi o takie cechy osobowościowe, to właśnie szczerości. Szukam, znaczy no nie szukam, ale jeżeli, no nie szukałam też z reguły, ale co jest dla mnie ważne u mężczyzny, poczucie humoru to jest jedno, ale charakter jest strasznie moim zdaniem ważny, bo co z tego, że będziemy spotykały się z jakimś, nie wiem, wymuskanym chłopcem, skoro po prostu po dwóch zdaniach nie będziecie miały z nim o czym w ogóle rozmawiać, będziecie nadawali na innych falach, także wydaje mi się, że charakter, dopasowanie do siebie charakterów jest najważniejsze. A potem właśnie jakieś cechy fizyczne, typu w moim przypadku jest to, że dla mnie jest ważne, żeby mężczyzna był zadbany, pachnący, miał ładne, zadbane buty, czyste skarpetki i takie, wiecie, chodzi mi o takie, żeby po prostu od razu po mężczyźnie było widać, że jest mężczyzną zadbanym. To chyba, jeżeli chodzi o jakąkolwiek fizyczność, to nie miałam nigdy jakiegoś takiego, że nie wiem, lubię brunetów, blondynów czy kogokolwiek. Ulubiony cytat. Mam kilka cytatów na pewno, typu chwytaj chwilę lub co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Jest ich dużo więcej, tylko że pewnie teraz ich sobie nie przypomnę. Ulubiony aktor to już Wam mówiłam, że nie mam. Ulubiony kolor to już Wam też mówiłam, że jest to biały, czarny i czerwony. Głośna muzyka czy cicha? Zazwyczaj normalnie, ale jeżeli głośna czy cicha, to głośna. Gdzie idziesz, gdy jesteś smutna? Idę do łóżka chyba, wiecie, bo w ogóle najlepiej myśli mi się w łóżku, kiedy kładę się już spać, to kładę się wtedy wcześniej i sobie rozmyślam w łóżku i kiedy jest mi smutno, to też po prostu idę do łóżka. Leżę i rozmyślam. Jak długo zajmuje Ci prysznic? Chwila, 10 minut, może nawet niecałe, zależy co pod nim robię. Jak długo zajmuje Ci przygotowanie się rano? To też Wam już opowiadałam o tej historii, że jeżeli jest mi potrzebne 5 minut, to zrobię to w 5 minut, ale z reguły jest to około pół godziny do 40 minut. Czy kiedykolwiek brałaś udział w bójce? Nie, nie brałam udziału nigdy w bójce i uważam, że to jest w ogóle trochę nie na miejscu, żeby laski się biły, a tym bardziej o faceta.
Wydaje mi się, że gdybym kiedykolwiek została sprowokowana do czegoś takiego, to pewnie zareagowałabym w ten sposób, ale na szczęście nigdy nie miałam takiej sytuacji, ja bym nigdy nie miała. Czy kiedykolwiek... A nie. Co Cię kręci, co Ci się podoba u chłopców? No to już chyba odpowiedziałam na to pytanie, co mi się podoba i co mnie kręci u chłopców, u mężczyzn. No właśnie to, żeby byli tacy zadbani, czyści i kompletnie jacyś tacy normalni, nie jacyś tacy, wiecie, nie w ogóle moje, nie moje klimaty, żeby mieć jakiegoś nie wiadomo kogo. A co ci się nie podoba w chłopakach? Nie lubię chłopaków typu burak, wiecie o co chodzi, fura, muza, jedzie taki, wiecie, w jakichś takich brudnych, starych butach, wieśniak, po prostu dżinsy z jakiegoś rynku. Ja rozumiem, że ludzie ubierają się różnie, ale po prostu szpanuje, a tak naprawdę, wiecie, nie ma nic. Powód, dla którego dołączyłaś do YouTube'a. Powód, dla którego dołączyłam do YouTube'a jest taki, że <laughs> kiedy zaczęłam oglądać YouTube, po prostu bardzo mi się to spodobało i chciałam bardzo dołączyć do tego świata. Drugi powód to jest, ponieważ nie pracuję, jest to dla mnie jakieś zajęcie. Mam co robić, jestem komuś czemuś potrzebna, mam jakiś obowiązek, że muszę to czy to tak zrobić, coś dostosować do czegoś, także przez YouTube mam jakiś obowiązek i czemuś muszę się podporządkowywać. Czego się boisz? Boję się bardzo wielu rzeczy, bo jestem bojówkiem. Najbardziej, najbardziej to boję się, słuchajcie, ciemności. Strasznie, jak ja mam gdzieś iść w noc to w ogóle tragedia. Wieczorem po prostu tylko wszędzie się rozglądam, wiecie, po bokach, bo ja coś słyszę, coś chyba ktoś gdzieś idzie, wiecie o co chodzi, po prostu schiza totalna. A jeżeli chodzi o jakieś takie lęki wysokości czy klaustrofobię, no to też niestety mam, chociaż to nie jest już jakiś taki masakryczny strach, jak właśnie strach przed ciemnością. Kolejne pytanie, kiedy ostatnio płakałaś? Ostatnio płakałam, no na pewno jak oglądałam jakiś film. Ja jestem, pomimo że właśnie silna psychicznie, ale bardzo wrażliwa i bardzo szybko się wzruszam. Wystarczy mi, że spojrzę na kogoś, że ktoś płacze i mi od razu łzy same napływają, także właśnie czasami jestem aż za bardzo wrażliwa i wtedy z tym walczę, ale chyba tak lepiej wylewa mi się jakoś emocje, jeżeli one mi po prostu, wiecie, wylecą oczami.
Kiedy ostatnio powiedziałaś, że kogoś kochasz? Na pewno było to po prostu powiedziane do mojego męża. Co oznacza Twój nick na YouTube, czyli Miss karakorolla Miss dodał mi po prostu YouTube w Anglii, bo ja zakładałam to konto w Anglii i po prostu tamtejszy YouTube sam dodał mi ten przedimek Miss. A karakorolla to słuchajcie, wymyśliłam to jeszcze jak byłam w gimnazjum. Nie wiem, skąd mi się to wzięło, po prostu. Zawsze jak cokolwiek zakładałam, wpisywałam ten nick. Nigdy nie miałam czegoś takiego, że ten nick jest już przez kogoś zajęty. Ostatnia przeczytana książka, książka, którą aktualnie czytasz, to są dwa pytania, na które nie odpowiadam, ponieważ ja nie czytam książek, także je omijam. 33 pytanie, co ostatnio oglądałaś? Jeżeli chodzi... Ostatnio oglądałam rano Dzień Dobry TVN, a wczoraj oglądałam film z Bradem Pittem o tym Benjaminie Buttonie, wiecie, ten, który urodził się jako starzec, a zmarł jako niemowlę. Gdzie ja byłam? Ostatnia osoba, z którą rozmawiałaś, przed chwilą dzwoniła do mnie mama. Relacja między tobą a osobą, której ostatnio wysłałaś SMS-a. To z moim mężem też przed chwilą pisałam. Ulubiona potrawa. Coś, czemu nigdy nie powiem nie. Jeżeli gdziekolwiek będę, nie będę wiedziała, co zamówić, a ta potrawa będzie w karcie, to na pewno będzie to po prostu carbonara. I ogólnie wszelakie pasty i spaghetti tego typu, czyli właśnie z takimi sosami śmietanowymi, śmietanowo-serowymi. Parmezan to jest po prostu mój ulubiony ser, ale w ogóle bardzo lubię sery. Ogólnie to są makarony, właśnie wszelakie takie pasty. Dalej. Miejsce, które chcesz odwiedzić. Miejsce, które chcę odwiedzić, to jest po prostu cały świat. Ja bym bardzo chciała zwiedzać cały świat, poznawać kultury, religie, to jak żyją ludzie na innych krańcach świata na co dzień. Bardzo, bardzo, bardzo mnie takie coś interesuje, ale chyba w pierwszej kolejności chciałam po prostu polecieć do Stanów. Ostatnie miejsce, w którym byłaś? No, dom. Bo ja ogólnie teraz mieszkam u rodziców, także przed chwilą byłam w domu. Czy ktoś Ci się teraz podoba? Poza, no wiadomo, moim mężem, podoba mi się taki aktor. Nie wiem, jak on się do końca nazywa, ale on gra w M jak miłość Marcina. To jest Mikołaj Roznerski, Rozerski. Na pewno będziecie wiedziały, o co chodzi. On się podoba bardzo wielu kobietom i właśnie podoba mi się on Ogólnie fizycznie, chociaż może jest trochę za chudy, ale jego sposób bycia i to właśnie, że jest taki szczery i tak dalej, i tak dalej. To mi się w nim podoba. Bardzo bym chciała mieć takich ogólnie przyjaciół, którzy są bezpośredni i są szczerzy i nie owijają w bawełnę. Ostatni raz, kiedy pocałowałaś kogoś, to myślę, że to też chyba był mój mąż. Na pewno, bo kogo ja innego mogę całować. Ostatnio, kiedy ktoś cię obraził. Wiecie, że chyba tak, nie mówię tutaj o komentarzach na YouTubie, bo ja tego nie odbieram jako obrazy. To chyba tak ogólnie nie byłam jakąś osobą, którą by ktokolwiek kiedyś obrażał w jakieś takie dziwne sposoby. Ulubiony smak słodki. Też już Wam kiedyś wspominałam o tym, że ja w ogóle nie przepadam za słodyczami, jakimiś tam ciastami, takimi rzeczami. Czekolada, jeżeli już to biała, a jeżeli chodzi o jakikolwiek słodki smak, to bardzo lubię, słuchajcie, ptasie mleczko biało-białe, no po prostu. Na jakich instrumentach grasz? Na żadnym. Kiedyś uczyłam się na saksofonie tenorowym. Ulubiona część biżuterii, jeżeli mogę zaliczyć zegarek do biżuterii, to zegarek. Ostatnio uprawiany sport. Nie uprawiam jakichś sportów, jedynie chodzę na kijkach lub po prostu spacery. Jaką piosenkę ostatnio śpiewałaś? Ogólnie powiem Wam, że ja bardzo dużo nucę piosenek, ale teraz nie pamiętam, jaką ja ostatnio mogłam sobie nucić. Ulubiony tekst na podryw. O, w ogóle nie. W ogóle to jest jakaś porażka. Teksty na podryw dla mnie to jest porażka. Nigdy nikogo ja nie podrywałam. To może jest bardziej skierowane do chłopców. Może chłopcy bardziej używają takich tekstów na podryw. Czy kiedykolwiek użyłaś tego tekstu? Nie. Z kim ostatnio przebywałaś w wolnym czasie? Z moim mężem. I kto powinien odpowiedzieć na te pytania? No oczywiście każdy, kto ma tylko na nie ochotę. Jeżeli macie ochotę nagrać film, nagrajcie film. Jeżeli macie ochotę odpowiedzieć mi na te pytania w komentarzach, to bardzo chętnie je przeczytam. To tyle, bateria mi pada. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!